Dzisiaj gramy taką grę. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie na nowy na tym kanale. Dzisiaj za i dzisiaj będziemy grać taką grę. Ustalamy oczywiście szerokość trzy na pięć. Cyk i cyk, cyk i cyk. Ustalamy sobie taką wysokość. Trochę za wielka. Ustawimy na trzy, ok. Takie coś będzie ok. Nie. Może dwa na pół. Idealnie. Dwa na pół. Nie. Tylko dwa. Okej. Dodatnie. Idealnie. Trochę płaskie. Zróbmy podstawowy. Zapiszemy pierw mapę. Nie będziemy na razie nią grać. Zróbmy pierw taki podstawowy samolot. Zróbmy jakiś samolot. My jakiś samolot. Nie, nie będziemy budować. Cofniemy się i zaczniemy grać tą grę. Zaczniemy tutaj coś budować. Mam. Ja nie tutaj grałem. Za mało. Ła. I idealnie. Nie mogę zdecydować. Może zrobię. O, zróbmy takie coś. Ile to jest? To ile to jest szerokości? Ile to jest szerokości? O, takie coś. Mhm. Jest szerokości. Nie jest idealne. Mhm.
Gdyby... Nie, usuwaj. Zbudujemy. Zbuduj. I tutaj zbudujemy. Polecam. No tak. Trochę pobudowałem. Mamy tutaj dwa zakręty. No cóż, puścimy lokomotywę. Mam moją lokomotywę. Taką, taką. Nie to, o, tutaj. To mój pociąg. To pociąg. To taki pociąg. Taką mam lokomotywę. Takie jak drugie nawet. Będziemy nawet skręcać. Mam akurat tutaj lokomotywę. Jeden coś tutaj dobuduję. No tak, zbudowałem taki odcinek. Taki odcinek zbudowałem. No tak więc.
Mam takie coś, jako taki, o taki samolot. Postawimy na mapie. Co jeśli postartujemy, wypróbujemy startować i zrobimy i zróbmy to. Zróbmy to, żeby, żeby on robił, żeby zanurkował. Wchodzimy na wysokość. To jeśli zostajemy się gdzieś tu. Uderzyliśmy samolotem. Temy. Co jeśli na to, żeby, żeby, żeby jak, żeby, żeby pojazdem kolejny symulować. O! Mamy tutaj małą Cessnę. Taki samolot istnieje. Tak nazywa. Może źle mówię, ale chodźcie. Mamy taki mały samolot, po prostu taki, taki mały samolot. Czy, czy da się uszkodzić to, ten kapot? Czy uszkodzić ten, ten wiernik? Zobaczyć, czy to nie jeśli wiernik zostanie uszkodzony? Ale góra, góra, góra. Okej. To nie. Sypujemy, sypujemy!
Sypujemy! Patrzcie. Sypujemy! Sypujemy! Co nagle? Dlaczego tak ma? Dlaczego? Czy możemy? Czy możemy awarię lądować gdzieś? Lądujemy na trupę. O! Czy da się jeszcze gorzej? Jeszcze raz. Retro. Zróbmy tak, że cały samolot. Źle zrobiliśmy tą Cessnę. Wytrupujemy, zróbmy tak, że rozbije się. Uderzymy i, i będzie tak. A tutaj nagle będzie nurkować. Patrz. Cessna, Cessna, leci, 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 leci. Jezu. O nie! O nie, trzy to awaria! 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 Mamy awarię, a ma... To jeśli tak... Co się stanie, jeśli zrobimy damy luźno? I, i co się stanie, jeśli przekonaliśmy się, co jeśli dzielimy te dwa zróbmy coś jeszcze większego. Czy da się zrobić? Bić. Uderz.
Czy da się rozbić samolot? Taki i zrobić pół, żeby on, żeby uderzyć one takim, zróbmy taki szpital. I zróbmy tak, że, że uderzymy całej siły i będzie uder- Odrzut, odrzut, odrzut. Wyżej, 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 wyżej. Tak. Wolę wznosimy się naj, jak najwyżej. O nie, o nie, o nie. O ty. O nie! Zaczynamy kręcić! Jejku, wirujemy! Wyłącz silnik! Wyłącz! Ja to się... Nie! Malejemy wysoko! I rozbiliśmy tak. Tak rozbiliśmy, ale zróbmy jeszcze tak. Jeśli roz... chcę, żeby rozbiliśmy tak, że uderzymy prosto w górę kapupem. Znów leplama. Ja nie chcę leplamy, nie próbuję. Nie próbujemy. Zróbmy tak. I tak się... Nie. Tam mieliśmy jedną katastrofę. O nie, piesek. Cyk, cyk.
Mamy. I dawaj. To nie, jeśli zrobimy taką, zrobimy tym, tym, tym ostatni test, to jeśli to rozbijemy o tak samego i ale zrobi tak się uderzy i rozbije. Sprawdźmy to. Mamy jakiś też taki wojenny. O nie! Uderzyliśmy całą siłą. Tak kończy się katastrofa. Tak kończy się wy... Tak kończy się katastrofa. Tak kończy się katastrofa, kiedy samolot rozbija się o półbę. To jeśli wypróbujemy małej Cessny, to będzie ostatnia katastrofa, naprawdę. I będzie to katastrofa w... Co się stanie, jeśli Cessna uderzy? Ale... Leć też, no. Leć, leć, leć. I... Leć szybko, leć. A bo mamy samolocik, leć.
Źle. Źle zrobiłem, Jezu. Kolejna katastrofa. To chyba ostatnia katastrofa. No, co robię źle. To ostatnia katastrofa. Tam ta nie wyszła. Musimy zrobić tak, że możemy dać, żeby nas musi rozbić się. Nie, to poczekajcie. Żeby ulepszyć. Nie, to poczekajcie, coś robię. O, mamy takie coś. Bez. Ma będzie turbin. No będzie. Coś, co się stało? No pięknie. Aha. Musimy wszystko usunąć. Aha. Jezu, źle zrobiłem teraz. No pierwszy raz robię źle. No teraz robiłem na łóżka. Nigdy nie rób, nie daj. Tamta była ledwo nie startuliśmy, ale roz... nie daj.
Il mio cappello è pieno di slim.
Nie, prawda wyłącz, przełącz.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate, gambe incrociate, mani sottili, braccia agitate, il suo naso lungo come un prosciutto, un po'
To ostatnia, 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 ostatnia. I zatrzymujemy, chyba to było samolot. W sumie tak. Samolot startuje i musimy zanurkować. Nie daj nawet wieść. Czy leci po ukosie. Na razie po ukosie. Zacznij powoli za... O! Ju, ju, ju. Ju, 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 ju. To wygląda katastrofa. Uderza można. Rozbiliśmy w ogóle pod mapą. Rozbiliśmy pod mapą. Poczekajcie chwilkę.
Zbudowałem ten samolot i mam nadzieję, że będzie latał. Do, mm. Będzie wznosimy się. I jeszcze będzie. Nabieramy prędkości. I trochę tak nieefektywnie, ale udychamy. To wszystko na dziś. Zostawcie łapkę w górę i suba. Pa, pa. A jeszcze dodajmy, zostawcie łapkę w górę i suba. Pa, pa.